Witajcie! Dziś pokażę Wam, jak zrobić przepyszne ciasto marchewkowe. Jest to bardzo fajny pomysł na wykorzystanie tego warzywa do przygotowania czegoś słodkiego. Ciasto jest podobne w smaku do piernika, bo pachnące cynamonem, bardzo wilgotne, a do tego pełne orzechów. Naprawdę przepyszne. Przepis, który podaję, jest bardzo prosty, dlatego zachęcam Was do samodzielnego odtworzenia, a jeśli przypadnie Wam do gustu, to będzie mi miło, gdy pozostawicie jakiś komentarz albo łapkę w górę. Przepis pisany odnajdziecie jak zawsze w opisie pod filmem. A teraz zapraszam Was do oglądania, w jaki sposób przygotowuję to ciasto krok po kroku.
Ciasto udekorowane solidną porcją śnieżno-białej polewy i orzechami prezentuje się bardzo efektownie, a do tego jest genialne w smaku i znika naprawdę szybko. Dlatego jeśli jeszcze nie próbowaliście takiego połączenia smaków, to jeszcze raz z przekonaniem zachęcam, bo z pewnością Wam także posmakuje. Po więcej kulinarnych treści zapraszam Was na mojego Facebooka, Instagrama oraz TikToka. I jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to serdecznie zachęcam do zasubskrybowania, aby być na bieżąco, jeśli chodzi o nowe odcinki, jakie się będą tutaj pojawiały. Dziękuję wszystkim, którzy zdecydują się upiec to przepyszne ciasto, życzę smacznego i do zobaczenia już niedługo.